Cześć. Mam nadzieję, że jesteś gotowy na porcję wiedźmińskich ciekawostek. Dziś w roli głównej Rayla. Niemal mroczna legenda świata Sapkowskiego i CD Projekt Red. Przygotuj się na szczyptę historii, odważne czyny i wojskowy dryg, które uczyniły z niej postać, której nie sposób zapomnieć. A teraz czas na 6 ciekawostek o Rayli. Na Rayli mogły być wzorowane dwie ważne postacie z kolejnych części gier: Vernon Roche i Ves. Podobnie jak Rayla, Roche był dowódcą walczącego ze Scoia'tael oddziału specjalnego o trudnej przeszłości, który nienawidził z całego serca wiewiórek. Tak jak ona, Roche był brutalny, niezależny i nieustraszony. Nie wahał się używać wulgaryzmów. Do tego obaj, jako dowódcy swoich jednostek, odpowiadali za zbrodnie na nierzadko niewinnych nieludziach, a z czasem ich ludzie zostali wybici. Podobnie oboje mogą się zaprzyjaźnić z Geraltem. Z kolei Ves, tak jak Rayla, była odważną, niezależną osobą i doskonałą wojowniczką, służącą wiernie pod dowódcą, z którym nie zawsze się zgadza. Ves pod Rochem, Rayla pod Zygfrydem. A także obie były jedynymi, nie wiadomo o innych kobietach w oddziałach specjalnych Aedirn, kobietami w oddziałach specjalnych, pomimo tego dzierżąc stopnie oficerskie. Obie również mogą przespać się z Geraltem, którego nie darzą wielkimi uczuciami. Jej słowa: muszą zginąć wszyscy, a bogowie rozpoznają, którzy byli niewinni. To aluzja do wypowiedzi: zabijcie wszystkich, Bóg rozpozna swoich, autorstwa Arnoda Amaurego podczas rzezi Béziers. Wydarzenie to było jednym z elementów XIII-wiecznej krucjaty przeciw Katarom, istniejącemu w średniowiecznej Francji ruchowi religijnemu uznanemu za heretyków. 20-tysięczne miasto Béziers we Francji, zdominowane przez Katarów, zostało 22 lipca 1209 roku wymordowane i zniszczone przez krzyżowców dowodzonych przez Arnoda, opata Citeaux, ważnego dostojnika kościelnego. Nie oszczędzano wtedy ani kobiet, ani dzieci.
Rayla nigdy nie sypiała w namiocie, zawsze pod gołym niebem. Uważała, że w ten sposób nigdy nie można zostać zaskoczonym przez wroga. Deszcz jej nie przeszkadzał. Podczas służby dla zakonu Płonącej Róży używała elfiego miecza z gór Sinych. Rayla jest jedynym NPC w grze Wiedźmin, która posiada dwa modele postaci, ludzki i zmutowany. Barnaba Beckenbauer uważał Raylę za uroczą damę i nawet zaoferował jej udział w testowaniu maszyny latającej swojego projektu. Ta odparła, że z radością własnoręcznie zepchnie go z urwiska. Gnom jednak cały czas pałał do niej sympatią. No i to by było na tyle, moje drogie wiedźmińskie ganki. Rayla to postać brutalna, bezkompromisowa i fascynująca. Jeśli chcesz, mogę wejść jeszcze głębiej w którąś z tych ciekawostek albo znaleźć inne perełki z uniwersum. Dziękuję, że jesteś, dzięki za uwagę i pamiętaj, w świecie wiedźmińskich decyzji jak w życiu, wybieraj mądrze, bo każda ma swoje konsekwencje. Rock and roll i do usłyszenia następnym razem.